Dziś w programie Twoja rola zimowa odsłona warzyw, czyli kiszonki. Bo to może być sposób na życie w zdrowiu, ale też pomysł na dywersyfikację działalności rolniczej, do czego namawia Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Dieta, w której są kiszone ogórki, kapusta, a coraz częściej inne warzywa, a nawet owoce, wzbogaca nasz organizm w witaminy C, E, wapń czy fosfor i poprawia jego odporność. Wspomaga odchudzanie i posiada działanie przeciwnowotworowe. Wiedzieli o tym już nasi przodkowie, ale nie zawsze kiszonki cieszyły się takim zainteresowaniem jak dziś. Od kilku lat wraca moda na kiszenie i na to, co kiszone. To dobra wiadomość dla gospodarstw zajmujących się produkcją warzyw. Gospodarstwo Beaty i Krzysztofa Pawlikowskich z Mierzyna w powiecie nowomiejskim ma niemal wiek. Założyli je dziadkowie pana Krzysztofa, o czym z dumą opowiada teraz jego córka Martyna.
Mój pradziadek miał tutaj mleczarnię, potem moi dziadko, moi dziadkowie zaczęli uprawiać tutaj kapustę i ogórki.
Gdy w latach sześćdziesiątych minionego wieku sytuacja rynkowa zmusiła ich do zagospodarowania kapusty i ogórków, narodził się tu pomysł kiszenia.
Produkty były oddawane właśnie do Rosji wagonami, były też również sprzedawane na rynek i po prostu zaczęli to sprzedawać, żeby jakoś otworzyć może też bramę na inne pokolenia, właśnie na mojego tatę. Jestem z tego bardzo dumna, że tata właśnie rozwinął tak tą firmę.
Bo przez lata obok rodzinnego gospodarstwa udało się zbudować firmę, która przetwarza rocznie przeszło dziesięć tysięcy ton warzyw. Oprócz kiszonych ogórków i kapusty od ponad trzydziestu lat są tu wytwarzane też surówki.
My jesteśmy firmą taką nie, nieliczną w Polsce, którzy może produkujemy wszystko od początku, czyli zajmujemy się od produkcji rozsady poprzez produkcję polową, składowanie tego, przechowywanie i dostarczanie na bieżąco do naszego zakładu przetwórczego.
Gospodarstwo liczy obecnie siedemset hektarów, z czego ponad dwieście zajmują co roku warzywa, połowę tego kapusta. Drugim pod względem wielkości produkcji jest ogórek. Rosną tu też dodatki, takie jak cebula, marchew, koper czy czosnek.
Uważam, że jesteśmy bardziej gospodarstwem ze względu na to, że Jednak te uprawy są dużo większe i gdyby nie gospodarstwo, to by nie było firmy.
Firmy, która cały czas nabiera rozpędu. Odpowiedzią na nowe trendy i zapotrzebowanie klientów jest między innymi wprowadzenie do produkcji ekologicznych surowców.
Nie ma takiego roku, w którym byśmy nie zainwestowali, czyli postawili nowej hali, czy kupili nowych automatów do zbioru albo do produkcji bezpośrednio i pakowania naszych wyrobów.
Część tych inwestycji nie byłaby możliwa, gdyby nie unijne wsparcie. Do sięgnięcia po nie właścicieli przekonywali między innymi pracownicy Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego.
Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego pracujemy bardzo długo. Zaczęliśmy tutaj oczywiście, mamy swój oddział w Nowym Mieście, mają, bardzo pięknie się tutaj z nimi pracuje i można powiedzieć, że tutaj dzięki O D R-owi, doradztwu Unii Europejskiej, które żeśmy dostali te dotacje unijne, to za-, nasz zakład i gospodarstwa się rozwinęły. Bez tego by na pewno nie było sukcesu.
Obok siedziby w Mierzynie firma ma cztery oddziały handlowe w Polsce. Zwiększanie produkcji wymaga jednak ciągłego kontrolowania jakości i tego, by na przykład ogórki kiszone nadal smakowały jak te, które produkowali przodkowie właścicieli.
Mamy swoją we-, wewnętrzną kontrolę jakości. Osoby są zatrudnione w firmie, które tylko zajmują się i pilnują tym, żeby było odpowiednia jakość i odpowiednia powtarzalność produktu, bo to jest najważniejsze.
To wszystko od lat jest stawiane jako przykład producentom na Warmii i Mazurach oraz w całym kraju. Za innowacyjne podejście do rolnictwa i rodzinnego biznesu opartego na rolniczej produkcji państwo Pawlikowscy byli nagradzani w wielu konkursach. Dwa lata temu zostali pierwszym wicemistrzem krajowym Agroligi w kategorii firma.
To nas bardziej mobilizuje, nakręca do coraz cięższej pracy i wyżej stawianiu poprzeczki, żeby jakościowo sprostać i ilościowo, które jest tym naszym, że tak powiem, żeby to wyprodukować te towary. Na pewno tutaj trzeba wspomnieć o naszej kadrze. Niektórzy pracują z nami, że tak powiem, no myślę trzydzieści lat.
Z Mierzyna przenosimy się do Frygnowa, gdzie jest ekologiczne gospodarstwo Joanny i Sebastiana Walkiewicz. Tak było tu latem. Pracowity sezon w tym roku zaowocował jednak nie tylko zbiorami cukinii, kapusty, dyni i innych warzyw, ale też niewielką rolniczą przetwórnią.
Udało nam się tutaj wygospodarować część pomieszczenia takie na przetwórstwo. Jest tutaj brudny zlew, czysty zlew, kuchenka, zmywarka, ciepła, zimna woda, lodówka i działamy.
Tyle wystarczyło, by czerpać dodatkowy dochód z produkcji warzyw i owoców. W pierwszym sezonie królują tu kiszonki, głównie kapusta i mieszanki warzyw.
Jest bardzo zainteresowanie, widzimy, że osoby, które kupują od nas świeże warzywa, później, później również wracają po te kiszone warzywa.
W ten sposób udało się poszerzyć ofertę gospodarstwa.
Na pewno jest to przedłużenie okresu sprzedaży, gdzie nie tylko w sezonie, ale również poza sezonem możemy zaoferować nasze produkty. No też kwestie finansowe, że to jednak jest dodatkowy zastrzyk gotówki, dodatkowa wartość dodana, można powiedzieć, do gospodarstwa.
Jednym z ostatnich akordów prac ogrodniczych w kończącym się sezonie są wykopki bulw topinamburu, który po latach niebytu wraca na nasze stoły.
Kupiliśmy na wiosnę sadzeniaki, teraz mamy pierwsze jakby zbiory plony topinamburu. No i my go próbujemy właśnie uruchomić też w naszym przetwórstwie w tym roku i nastawiliśmy kiszenie topinamburu, a ponadto chcemy go ususzyć i zmielić i spróbować zrobić z niego kawę.
Wraz z początkiem zimy można by mówić o zasypianiu gospodarstwa we Frygnowie w krótki zimowy sen, gdyby nie fakt, że są tu jeszcze owce.
Okres jesienno-zimowy to zawsze jest dla nas wykoty u owiec. Przeważnie były już zaczynały się pod koniec października. No w tym roku wyjątkowo troszkę później i dopiero po trzech wykotach jesteśmy i dopiero zaczęły się kocić, więc wszystko jeszcze przed nami, bo tam zostało dwadzieścia jeden owiec do, do wykotów.
Dywersyfikacja, czyli rozszerzenie zakresu produkcji, to zdaniem ekspertów kierunek, który pozwala lepiej wykorzystać ziemię, kapitał i czas, co ma przełożyć się na zwiększenie dochodów właścicieli gospodarstwa. W tym przypadku tak zwany martwy sezon wypełnia praca przy zwierzętach i w przetwórni. A niebawem rozpoczną się przygotowania do wiosny i początku kolejnego sezonu, który z pewnością zaowocuje nowymi pomysłami na podanie tego, co tu urośnie.
Muszę powiedzieć z doświadczenia swojego, która jest też zafascynowana kiszonkami, że aplikuję swojej rodzinie na zimę różnego rodzaju formy właśnie warzyw i owoców. To jedną z nich to jest takie połączenie kapusty pekińskiej z marchewką, z imbirem, z papryczką chili na ostro. Moda na kiszonki wraca i to bardzo dobrze z różnych względów. Od strony gospodarstwa jest to dywersyfikacja działalności i super, że niektóre gospodarstwa w tym kierunku znajdują niszę na swoją działalność i bardzo dobrze, że wykorzystują tą Niszę, ale też poniekąd i czas wolny, który pojawia się w okresie tym pozasezonowym i to jest sposób na poradzenie sobie na przykład z niesprzedanymi surowcami, tak, czy, czy towarem i jednocześnie dodatkowo dołożenie wartości dodanej w formie, tak, ukiszenia. Natomiast sposób też od strony konsumenta na to, żeby wzbogacać się całosezonowo, nie tylko w okresie letnim czy wiosennym, dostępnymi surowcami, głównie chodzi tutaj o warzywa i owoce, ale też w sposób taki bardzo zbilansowany dbać o tą dietę zimą i jesienią, kiedy potrzebujemy wzbogacenia naszego organizmu i to jest naturalny probiotyk i wszystko, co najlepsze w tych kiszonkach się znajduje. Fajnie, że nie dotyczy to tylko i wyłącznie ogórków i kapusty, ale dotyczy to bardzo różnej gamy warzyw i również owoców.